Poczekaj, Maryśka. Dzień dobry Państwu, Pomorska Telewizja Narodowa. Tutaj jesteśmy w Wielu, gmina Karsin. Pani tu przyjechała, dlaczego?
Tak, ja przyjechałam tutaj na konkurs gawędziarzy kaszubskich i kociewskich.
W jakim celu? Na konkurs? Gawędziarzy. Kaszubskich, kociewskich. Aha. Dobrze, idziemy dalej. Chodź ze mną. Zamknęłaś tam?
Swój adres.
Dobrze, chodźmy tam do środka. Musimy załatwić procedury. Idź tam pierwsza. Przychodź pierwsza. Idź pierwsza. Dzień dobry pani, Pomorska Telewizja Narodowa.
O, no właśnie.
I tu jest właśnie biuro, tu jest Domu Kultury.
Pan tutaj coś kręci?
Ja jestem redaktorem, jestem dziennikarzem.
Ale my nie zezwoliliśmy.
Mam legitymację, proszę panią, prasową.
Nie zezwoliliśmy na kręcenie tutaj.
Proszę panią, a co tu trzeba mieć zezwolenie na kręcenie? To jest obiekt publiczny.
Nie, nie zezwalamy.
Pani nie pozwala filmu robić o waszej placówce kulturalnej. Ja chcę to puścić w internet. Dlaczego pani nie pozwala, pani dyrektor? O co pani chodzi? Jesteśmy w tej chwili w placówce kulturalnej w Wielu i chciałem wszystkich zaprosić do Wiela, do Domu Kultury. Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk, Sławomir Ziembiński, redaktor.